Cześć misiaczki. Tu pani Misiowa i pan.
Misiu, witamy Was serdecznie. Dzisiaj jedziemy na...
Robimy sobie przejażdżkę. Dość długą przejażdżkę, bo pewnie ponad dwanaście kilometrów.
Tak, testujemy zasięg Motusa osiem i pół, Motus Pro osiem i pół Lite. W końcu dobrze.
Tak. Tak. Baterię mamy naładowaną do pełna. Będziemy jechać na trzecim biegu. W tej chwili pokazuje nam e, ładowanie.
A czekaj, tak powinienem pokazać.
Tak jest. czterdzieści, znaczy osiem napięcie, tak?
czterdzieści jeden i osiem po czterdzieści jeden i dziewięć. Mamy dystans całkowity. Gdzie to się zmienia? Gdzie to się zmienia?
Wyłącznikiem. Mhm.
sto osiemdziesiąt trzy kilometry. Plan jest przejechania jakichś jedenastu do dwunastu kilometrów. A jak przejedziemy, to nagramy filmik. Oczywiście jedziemy na trzecim biegu. Nagramy filmik. Ile baterii zostało tak naprawdę?
Tak.
Jak będziemy dojeżdżać do celu, to podczas przyspieszania zobaczymy, zwrócisz uwagę na to, jakie jest napięcie.
Mhm.
I odniesiemy się do tego później jeszcze w końcówce samej. Ja jadę na G T, pani Misiowa jedzie na osiem i pół Pro, Pro osiem i pół Lite. No nic, no to jedziemy.
Jedziemy.
No to do zobaczenia później.
Do zobaczenia potem.
Witamy Was z powrotem, czyli Gruby Misio.
I pani Misiowa.
No i co, przejechaliśmy się.
Przejechaliśmy się, zrobiliśmy, ale obróć może.
Zasłońmy. Ile zrobiliśmy? A, tak, no kurde, żeby to nie było.
Yy, dystans, dystans dwanaście przecinek siedem kilometra, więc dość spory.
O. No. Ile baterii zostało?
No to widzimy trzy kreski, sprawdzimy i sześć i osiem.
Ale pokaż na woltomierz. trzydzieści sześć i osiem.
A zaczynaliśmy jak było czterdzieści jeden i dziewięć.
To jest... Tak, ponad połowę baterii zostało, ale w trybie, w trybie, w trybie stojącym, więc pamiętajcie, że zawsze sprawdzamy woltomierz w trybie ruszającym, wtedy to jest wiarygodne źródło, jak rusza. I co? Trochę było górek, trochę było, trochę było mm,
Płaskiego.
płaskiego,
Troszeczkę z górki,
troszeczkę z górki, przeważnie cały czas pod wiatr, bo daleko wiatr jest, no jest trochę wieje.
ale cały czas pod wiatr. A wiatr jest dość mocny.
Yy, dobra, ale żeby nie było tak słodko, trzydzieści sześć i osiem, pokaż jeszcze raz licznik, mm, sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów,
A wyjechałam jak było sto osiemdziesiąt trzy, tak?
dwanaście siedem, ale żeby nie było tak słodko, popatrzcie, co pokazuje e, G T. Ta sama droga jest jedenaście siedem. Ile różnicy?
Kilometr.
Kilometr różnicy. Ta sama droga. Coś przekłamuje. Yy, niestety nie Włączyliśmy żadnej aplikacji do pomiaru odległości. To był nasz błąd. I trzeba będzie test powtórzyć. Tak jest, proszę panią?
Tak.
Powtarzamy test? Powtórzymy jeszcze test.
Pewnie tak.
E, dobra, to idzie do publikacji, a my wrócimy z testem dystansowym na trzecim biegu jeszcze raz.
Tak jest. Ale już z dodatkową aplikacją, żeby sprawdzić.
Z aplikacją. Gdzie za tydzień gdzieś w sobotę pojedziemy, przejedziemy się, nie? A nie, w sobotę nie będzie czasu następną.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Dobra, pozdrawiamy Was serdecznie.
Miłej niedzieli Wam życzymy.
Miłej niedzieli.
I dobrego tygodnia.
Pa! I dobrego tygodnia. Ciao!
Pa!